Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam Was do drugiego pojedynku, do drugiego meczu w pojedynku Best of Nine między White-rą a Beastim, Beastyqt, który gra Terranem, White-ra oczywiście Protossem. Tym razem mamy mapę Daybreak i no cóż, zobaczymy, co będzie tym razem. W poprzednim meczu tak długo gadałem o Imbie Terrana, o Medivakach, o Hellbatach i o e, wdowich minach, że aż, jeśli nie widzieliście jeszcze poprzedniego meczu, zróbcie to teraz. Tak jest, trzeba się przełączyć na inny film. Że aż White-ra wybudował dwa, trzy Oracle i po prostu wygrał ten mecz yy, bardzo, bardzo, bardzo przekonująco. No cóż, co zobaczymy tym razem? Szczerze mówiąc, nie wiem, jestem bardzo ciekaw. Wiem za to i wy też to widzicie, że ten mecz będzie dłuższy od poprzednich, więc być może zobaczymy po prostu jakąś nieco bardziej makro grę. A zważywszy na to, że na początku się niewiele dzieje, to troszkę przyspieszam. Ostatnim razem gadałem o Imba Terranie, więc może tym razem pogadam sobie o, o Imba Protosie. Protoss w Heart of the Swarm dostał całe mnóstwo nowych jednostek, wszystkie latają. Protoss dostał Oracle, Protoss dostał Tempesta i Protoss dostał Mothership Core. Nie dostał co prawda nic innego oprócz nieco zmienionego Void Raya, ale Void Ray to też jednostka latająca, więc poniekąd podpada pod to, co mówiłem. Um, I Oracle. Oracle ma kilka bardzo przydatnych umiejętności. Ma Envision, które daje możliwość, daje detekcję, krótko mówiąc. Ma jeszcze jedną umiejętność, która rzucona na jednostki wroga daje tobie możliwość widzenia tego, co widzą te jednostki, a w zasadzie widzenia tych jednostek. Czyli jeśli na przykład rzuci się... Jak się nazywa ta umiejętność? Oczywiście nie pamiętam. Jeśli rzuci tę umiejętność na na przykład wrogie swarm hosty wtedy, kiedy idą, to będziemy mogli je widzieć cały czas i przez to też na przykład atakować. Jeśli rzucimy na e, proby drony, to będziemy widzieli cały czas linię minerałów. No to jest naprawdę dosyć, dosyć przydatna umiejętność. Szczególnie właśnie w pojedynku, wydaje mi się, Protoss przeciwko Zergowi, wtedy kiedy Zerg się gdzieś tam ustawia swoimi jednostkami i blokuje Protossa, żeby Protoss wiedział, gdzie się te jednostki znajdują. Um, oczywiście jest też umiejętność, która pozwala Oracle atakować i to Prismatic Beams się chyba nazywa ten atak. Działa on tak, że jego aktywowanie kosztuje dwadzieścia pięć energii i każdą sekundę, kiedy działa, kosztuje kolejną jedną albo dwa punkty energii. Czyli tak naprawdę jest to yy, atak o ograniczonym czasie działania, ale jest to atak przepotężny, ponieważ jeden taki atak zadaje piętnaście obrażeń plus dziesięć obrażeń jednostkom lekkim. Czyli krótko mówiąc, probki, dronki i S C V giną w dwóch strzałach, a że jeden strzał odbywa się co zero przecinek osiemdziesiąt trzy sekundy bodajże, to są to naprawdę ogromne obrażenia. No i Oracle naprawdę bardzo się sprawdza w niszczeniu linii minerałów przeciwnika, co zresztą widzieliśmy w poprzednim meczu między Beastim a White-rą, którego jeśli nie widzieliście, jeszcze raz polecam, zobaczcie go dokładnie w tej chwili. Teraz widzimy Mothership Core. Mothership Core ma e, trzy umiejętności. Photon Overcharge, które zmienia w Nexusa w jedno gigantyczne e, działko, kanona konkretnie, zadające dwadzieścia obrażeń z taką samą prędkością jak kanon. Uuu, czy zostanie złapany ten Mothership Core? Zostanie złapany w minę i bum, ale Mothership Core na szczęście przeżywa. E, Marinesy co prawda zaraz go dobiją i to będzie już po prostu na tyle, jeśli chodzi o tego, tak, peszek. Ale jakieś tam obrażenia zadał, więc powiedzmy, że nie była to zupełnie zmarnowana inwestycja. Dobrze, i Mothership Core ma też umiejętność Time Warp, czyli to wygląda tak, a widzieliśmy to zresztą tutaj w linii minerałów, ustawia taką bańkę mydlaną, e, która sprawia, że wszystkie jednostki, które przez nią przechodzą, wszystkie wrogie jednostki, które przez nią przechodzą, poruszają się wolniej, znacząco wolniej. E, dzięki czemu na przykład mo- nie mogą tak efektywnie uciekać przed zelotami, tudzież po prostu rzucona na linię minerałów sprawia, że troszeczkę wolniej wydobywają te e, surowce, co jest oczywiście zyskiem dla e, Protossa. Mm. I ostatnią umiejętnością jest Recall. Recall w tym momencie działa tak, że jeśli Mothership Core jest nad grupą jakichś jednostek, to te jednostki, nad którymi Mothership był, widzieliście, tutaj był, tutaj był Engage Afterburners, jak szybko się ten Medivac porusza, w zasadzie nie da się w tym momencie złapać. Muszą, muszą się ewakuować wszystkie probki, bo w przeciwnym wypadku jedna tylko została stracona na szczęście, więc White miał tutaj troszkę, no nie powiem szczęścia, to było po prostu dobre zagranie z jego strony. I jeszcze Marinesy w tym momencie wpadają, oj, to będą ogromne straty dla Protossa, ogromne straty dla Protossa, Medivac cały czas żyje, jest parę stalkerów, parę zelotów, warpowane zeloty, ale one zostaną zabite zanim Marinesy w ogóle yy, straciłem atak. W każdym razie zostanie odparty na atak, a ledwo, bo ledwo, na szczęście miał już Overseery, aktywowany Photon Overcharge, zmieniając Nexusa w jeden wielki kanon. Tak jak mówiłem, są dwa obserwery. Jak wyglądają straty w tym momencie? Nie zostały zabite praktycznie żadne probki ze strony Whitery i to jest coś, co go tak naprawdę ratuje, ponieważ ma wciąż przewagę ilości obserwerów. Uuu, czy zostanie zniszczony ten Medivac? Nie został zniszczony. To było bardzo ryzykowne. Tutaj Beastie widział, że ten Photon Overcharge został odpalony i, i rzucanie się tym Medivaciem to był bardzo, bardzo, bardzo zły pomysł. Ale na szczęście udało mu się uratować większość Marinesów i samego Medivaca. On będzie mógł zostać naprawiony do pełni zdrowia i być używany już za kilka chwil. E, tymczasem Photon Overcharge, on trwa minutę i tak jak mówię, zadaje dwadzieścia obrażeń, e, więc dzięki temu możemy czasem na niektórych Nexusach zobaczyć ilość zabitych. To jest coś, czego wcześniej <laughs> nie widzieliśmy.
I jeszcze jedna taka uwaga z mojej strony. Ja w pojedynku przeciwko Terranom buduję kanony za linią minerałów. Zwykle dwa. Polecam wam też to robić. Zakładam, że oglądają mnie gracze nie z ligi Masters czy Grandmasters, tylko raczej gracze troszkę słabsi. A co dają takie kanony? Dwie rzeczy. Po pierwsze, dają nam dłuższy czas na reakcję w przypadku ataku, w przypadku dropa medivakami. Po drugie, dają nam detekcję, jeśli ktoś zrzuca nam e, miny, to my te miny będziemy widzieć, szczególnie że kanon, pamiętajcie, ma większy zasięg detekcji niż zasięg ataku, więc tak jakby widzi dalej niż jest w stanie atakować. Um, no i też pamiętajcie, że A I jednostek, które są dropowane za linią minerałów, działa tak, że one najpierw domyślnie atakują e, to, co jest, jest dla nich zagrożeniem, czyli w tym wypadku kanony są w stanie je atakować, więc one będą atakowały kanony. Dobra, mamy tutaj chyba Beastiego, który się zbiera do całkiem dużego dropa. Mamy trzy medivaki, dwie miny, dwa marudery i całkiem dużo, dwanaście konkretnie marinesów i to jest dosyć, dosyć przerażający atak. Mm, White-ra widzę ma podobną armię, jeśli chodzi o rozmiar. Nie, dobra, ma już dwa kolosy, o czym ja mówię. Dwa kolosy będą w stanie sobie spokojnie dać radę z tą armią, nawet przy tak niewielkim wsparciu Zealot Stalker. Jest tutaj Widowmine, wdowia mina, która ma za zadanie po prostu opóźnić ekspansję. Przepraszam, i na pewno jej się to uda. Zwykle biorące ekspansję protosi nie sprawdzają, czy jest tam jakaś mina. Oczywiście White-ra może coś takiego zrobić, bo command jest White-ra, ale normalnie ludzie tego nie robią. Łyk soczku na e, gardło. O, będziemy mieli podwójny drop. Z jednej strony tutaj, z drugiej strony tu. Na szczęście White-ra wie, że tu jest obserwer, jest w stanie rozdzielić swoją armię tak, by efektywnie dać sobie radę z tym dropem. E, Ten drop tutaj nic nie ugrał, ten drop tutaj cały czas czekał, White-ra go widzi, spójrzcie na to. White-ra wie, że tutaj są dwa medivaki czekające i ulokował swoje jednostki adekwatnie do tego, czego się spodziewa. Beastie widzi, że tu są jednostki, więc tym medivakiem nie będzie dropował, ale czy zdecyduje się na drop tym? Tak, zaraz będzie Afterburners, Engage Afterburners, jest Photon Overcharge rzucony i niewiele zostanie z tego ugrane, bardzo niewiele zostanie z tego ugrane. Giną Marines, jest Escape i nawet nie zostanie żaden z tych medivaków zniszczony. Ojdź. Z żadnej strony nie był to dobry drop. Nie był to dobry drop dla White, ponieważ nie udało się zniszczyć medivaka i większości jednostek. Nie był to dobry drop dla Beastiego, ponieważ nie udało mu się zadać, zadać praktycznie żadnych strat. Jedyną <laughs> prawdziwą stratą jest to, że Mothership Core zużył troszkę energii. Tymczasem Beastie ma już trzecią bazę i to w zasadzie w pełni wysaturowaną, więc on jest w dużo lepszej sytuacji w tej chwili niż White-ra. White-ra cały czas tej swojej Trzeciej bazy nie założył. Tu jest ta mina, która skutecznie opóźnia budowę kolejnego Nexusa. W tym momencie dopiero będzie mógł White-ra to zrobić. Jeśli chodzi o ekonomię, White-ra jest zdecydowanie do tyłu. Ilość probek, ok, taka sama jak S C V, ale trzecia baza i muły na dodatek, co ważniejsze, muły dają naprawdę ogromną, ogromną, ogromną przewagę Terranowi i na tym etapie gry wydaje mi się, że to już na tyle znacząca przewaga, że White-ra może mieć problemy z wyjściem zwycięsko z tego pojedynku i oczywiście znowu zaczynają wiercić! Normalne, mam nadzieję, że nie przeszkadza wam to jakoś bardzo. Ze strony White mamy już Templary, mamy Storma w drodze, upgrade'y dopiero plus dwa, plus dwa, e, tak jest. Czyli troszkę, troszkę opóźnione upgrade'y, no i zdecydowanie przesaturowane są te e, dwie bazy. Będzie musiał, jak tylko się ten Nexus wybuduje, przenieść część probek do tego trzeciego Nexusa. I Beasty zbiera się do kolejnego ataku. Mamy miny, mamy Marinesów, mamy Marudery, mamy Medivaki, wszystkie jednostki na M i mamy też Wikingi. Wikingów jest siedem, czyli stosunkowo niedużo. E, siedem Wikingów to jest ilość, która pozwala chyba w trzech strzałach niszczyć, e, niszczyć kolosy. Uuu, będą snajpowane te kolosy. Jest mało stalkerów, będzie ciężko White się obronić przed tym atakiem. Ten Nexus padnie, spójrzcie na to, jak szybko ten Nexus jest niszczony przez tę, tą paczkę Marinesów, Medivaców, Marauderów bardzo szybko, więc w tym momencie jest White-ra w znaczących, znaczących kłopotach. Ma co prawda Stormy, w związku z czym będzie w stanie zadawać dużo obrażenia tym jednostkom Marine, Medivac, Marauder, ale z drugiej strony Z drugiej strony nie ma ekonomii, nie ma żadnej ekonomii. Terran już tak długo jest na trzeciej bazie, ma trzydzieści supply przewagi. Zaraz będzie zakładał trzecią bazę. Spójrzcie na to dokładnie. Jest już tutaj nawet Command Center zaplanowany do budowy. Dwie bazy przeciwko czterem, nawet Terran versus Protoss, no to, to, to nie jest dobra sytuacja dla Terrana. Co więcej, są też ghosty w drodze. Już Beasty widział tego switcha w Templarów. Nawet widział Templar Archives, więc on wszystko wie, wie wszystko. White-ra w tym momencie ma słabszą armię, o czterdzieści supply słabszą armię, ale musi się ruszyć. Jeśli w tym momencie się nie ruszy i nie zada dużych strat Terranowi, to dalej, kiedy już wszystkie te ghosty będą, kiedy będzie więcej wikingów, więcej medivaków, więcej energii na medivakach, wtedy już nie będzie miał absolutnie żadnych szans na zwycięstwo w tym meczu i ugranie czegokolwiek. Więc zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy jak się to, jak się to potoczy. Moim zdaniem White-ra powinien się zaraz ruszać. Jeszcze kilka ostatnich warpinów. Ale nie, nie decyduje się na to. Jest double expand. To jest alternatywne w tym momencie zachowanie w stosunku do, w stosunku do ataku. No oczywiście można podwójnie zaekspować, ale tak jak mówię, wydaje mi się, że White-ra niestety już jest tak daleko do tyłu względem Terrana. Terran już jest wymaksowany, no spójrzcie na to, to obawiam się, że ta walka za kilka chwil będzie już tylko formalnością i, i, i nic się nie uda ugrać. Będą E M P rzucane przez tych ghostów. White nie ma już tego obserwera tutaj, robi dobrego splita na templarach. Jeden feedback poszedł, to był dobry feedback, ale to zbyt mało. E M P, snipe został rzucony, przepraszam. W tym momencie ghosty rzucają jeden E M P, drugi E M P. Są jeszcze templary, dwa templary z dużą ilością stormów, ale to jest kiepska pozycja dla, dla Protossa, żeby engage'ować te jednostki. Musi rzucić kilka dobrych stormów. Kilka dobrych stormów to jest to, czego w tym momencie potrzebuje i wtedy będzie miał szansę jeszcze jakoś z tego wyjść cało. Te jednostki próbują fokusować templarów, ale nie uda im się to. W tym momencie zaraz będzie cała M M M schodziło w dół. E, Templary i nie może Beastie zejść tutaj w dół, nie może sobie na to pozwolić, musi zniszczyć te Templary najpierw, w przeciwnym wypadku nie będzie mógł zejść. Jeden Templar pada, kolejny Templar. Bardzo dobre zagranie, wybranie małej części jednostek i atakowanie, fokusowanie tych Templarów bardzo, bardzo, bardzo słusznie. I w tym momencie supply, różnica supply nie jest już tak wielka, sto cztery, sto osiemdziesiąt limitu przeciwko stu dziewięćdziesięciu czterem, więc w tym momencie nie jest Nie jest White w jakiejś tra-, tragicznej sytuacji, już się te dwa kolejne Nexusy skończyły, nie są jeszcze w pełni wysaturowane, ten już za kilka sekund będzie, więc ekonomicznie White jeszcze ma jakieś szanse. Ma trochę mało gate'ów, szczerze mówiąc. E, jeden kolos, który stoi i nic nie robi, są upgrade'y plus trzy, plus trzy już prawie, że prawie, że zakończone. Uj, ciężko jest, ciężko, ciężko, ciężko. Tutaj Templary są snajpowane przez ghostów. Jest jeden medivac pusty, który... <laughs> E, który zostanie sfeedbackowany. E, zostało ich i tak pięć, więc, e, cóż, mała różnica. I będą snajpy na tych templarach. Jeden templar pada, ghosty nie zostały zabite. Tutaj jest większość ładnego splita White zrobił. Beastie cały czas nie może się zebrać, nie może się ruszyć do tego ataku. Mm. To jest troszkę patowa sytuacja w tym momencie. Nawet ta jedna mina nie została zabita przez Zelota. Są kolejne snajpy, ale wszystkie ghosty padają. Jeśli wszystkie ghosty padną, nie, może nie być w złej sytuacji White. Zobaczymy, zobaczymy. Jeśli będą jeden niezły storm, wycofały się wszystkie jednostki. Jest tu jeszcze jeden ghost, powinien zostać sfeedbackowany w tym momencie. Wylądowały wszystkie wikingi i teraz, gdyby teraz rzucił te stormy, rzucaj te stormy! To by było dobre miejsce, ale są już splity, już uciekają te jednostki i nie jest to idealne. Oj, ale bardzo równy pojedynek, wszystkie supply spadają, ale White chyba spada trochę szybciej. Dobry storm, kolejny dobry storm. Musi jeszcze jeden co najmniej tak samo dobry storm zostać rzucony. dwadzieścia supply różnicy w tym momencie. Terran będzie miał już duże posiłki, gdzieś tam jest nuke rzucony. Jest nuke, nie ma żadnego obserwera w tym momencie. White nie może widzieć tego nuke'a. Czy ten nuke zostanie skancelowany? Kolejne E M P został rzucony. Czy White w ogóle widzi tego nuke'a? On musi go widzieć. Musi go widzieć. Bardzo dobra, bardzo dobre zagranie i nie zostały zniszczone praktycznie żadne jednostki tym nuke'iem, ale w tym momencie White się wycofał, więc ma już wolne pole Beastie. Musi zebrać swoje posiłki, które gdzieś tam zmierzają z jego głównej bazy.
Będą dropy. I dokąd się zdecyduje zdropować? Dokąd się zdecyduje zdropować? W tym momencie White-ra próbuje się ruszać? Nie, nie próbuje się ruszać. Dokąd te dropy polecą? Do maina chyba polecą. Obawiam się, że polecą do maina, ale White-ra może je widzieć. Nie. Nie zobaczy ich. White-ra ich nie widział, a w związku z tym będzie za kilka chwil w dużych kłopotach. Te medivaki, jest Engage Afterburners. Tu są kanony, bardzo dobrze. Jest też Mothership Core i Photon Overcharge będzie mógł zostać rzucony. Czy zostanie rzucony w tym momencie White-ra? White-ra? Są kanony, bardzo dobrze. Photon Overcharge będzie wysnajpowany. Jeszcze Time Warp by się przydał w tym momencie. Nie został rzucony Time Warp, ale tu jest dostatecznie dużo Terrana, by zniszczyć wszystkie te jednostki. Jest feedback na jednym z medivaków. Bardzo dobrze. I White-ra się wycofał. Wycofał część armii, nie całą armię, wycofał część armii. Nie będzie mogła cała ta armia uciec w tym momencie. Zostaną wysnajpowane kolos. Jeden kolos pada, drugi kolos też zostanie zniszczony. Drugi kolos nie został zniszczony, uff, ale w tym momencie ruszyła się tutaj armia ghostów. One są zaklołkowane, więc w tym momencie nie ma za bardzo ich jak White-ra atakować. I ten Nexus też za kilka chwil może zostać zniszczony. Nawet Nuke został kontrolnie rzucony. Jest dobry storm, jeden dobry storm, jeszcze jeden dobry storm tutaj w tą stronę na rampie. Nie rzucony storm na armię Protossa w tym momencie. Oj, White-ra w naprawdę dużych kłopotach. Cała jego armia musi w tym momencie wrócić tutaj do tej centralnej pozycji. Nuke został chyba skancelowany, nie spadł, a jest jeszcze tutaj jeden ghost, który e, cały czas zaklołkowany atakuje Nexusa. Ma dużą przewagę Terran w tym momencie. Kolejna baza, co prawda nie założona, ale te, zabicie tego Zelota to jest już tylko kwestia czasu. Jeden Marauder, jeden Marine sobie raczej z tym dadzą radę. Musi White-ra wybudować jakiegoś obserwera zamiast kolosów. Obserwer jest, przepraszam, zakolejkowany obserwer, ale jeszcze trochę czasu minie, zanim on zostanie zakończony. A ten Ghost atakuje cały czas budynki. Dwa strzały na proba, dwadzieścia sześć obrażeń przeciwko lekkim jednostkom. Nice. Tak, kolejny command center, żeby troszkę zwiększyć ten limit Terrana, móc poświęcić trochę S C V, żeby móc więcej e, wybudować armii. I jest atak z czterech zelotów. No, tu jeszcze nie jest gotowy ten Planetary Fortress, ale za kilka chwil będzie i wtedy już będzie naprawdę trudno. Powinien wysnajpować moim zdaniem tego tureta i za kilka chwil powinien próbować templarami jakiś atak robić, ale to jest zbyt tani trik chyba na Beastiego. Jest już wybudowana forteca i niestety, niestety White-ra nic nie ugra w tamtym miejscu. Po dwa kolosy naraz buduje i to jest dobra decyzja, ponieważ cały czas Beastie idzie w ghosty. Ten jeden Nexus, no jeszcze dużo czasu minie zanim powstanie, ale w tym momencie White-ra nie jest w takiej złej sytuacji. Tutaj ma dosyć, dosyć dobrze, znaczy dosyć świeżą ekspansję. No, zobaczymy, zobaczymy. W tym momencie wycofane są probki z drugiej bazy i znowu gdzieś tam wiercą, co jest troszkę przerażające. Ech, dobra. Na chwilę wyłączam mikrofon.
Mam nadzieję, że na jakiś czas przestaną wiercić. E, może będę próbował to robić wtedy, kiedy są jakieś przeszkadzające dźwięki, bo po prostu inaczej, inaczej się nie da. Jest dwieście dla White Supply, dwieście prawie że dla Beastiego. Czy widzi tego nuka? Jeśli ten nuke spadnie na Templarów, będzie duży problem, ale White-Ra, co robi White-Ra? White-Ra ucieka swoimi jednostkami, zostaną zniszczone, chyba ten jeden kanon zostanie zniszczony. Nawet nie, nawet nie został zniszczony. Jest sporo ghostów, parę wikingów, wikingów trochę mało i tu mamy drop domaina w tym momencie. Oj, został zniszczony Nexus już dużo wcześniej, w tym momencie jest bardzo dużo jednostek tutaj. I obawiam się, że cała infrastruktura White już za kilka chwil zostanie zniszczona. W tym momencie próbuje otaczać White-Ra całą tą armię. Bardzo dobra decyzja. Kiepski storm rzucony, ale tu są kolosy. Tu są kolosy, tu są templary. Jest storm rzucony na wikingi. Wikingi będą bardzo szybko padały w tym momencie. Oj, White-Ra może jednak wygrać ten mecz. Ma szansę wygrać ten mecz. Są ogromne dropy w mainie, ale w tym momencie tak naprawdę wszystko zależy od tego. Wszystko zależy od tej głównej bazy. Czy uda się White pokonać obronę z tej planetarki? Czy uda się White pokonać całą tę armię? Nawet jeśli straci bazy, większość swoich baz, cały czas może zachować tą armię i wtedy będzie sobie w stanie pokonać, dasz radę z tymi rozprzoszonymi terrańskimi jednostkami, ale chyba nie zdecyduje się w tym momencie na atak, a te marudery cały czas, cały czas niszczą kolejne pylony, kolejne gatewaye. Nie jest dobrze, zeroty bardzo szybko padają, nawet chyba jednego się nie uda zniszczyć marudera. Oj, zdecydowanie nie. White-Ra, White-Ra w dużych tarapatach. Wikingi wysnajpowały kolejnego kolosa. Mało tu jest jednostek w mainie, mało jednostek w mainie, ale z drugiej strony White-Ra cały czas traci, cały czas traci produkcję, cały czas traci armię. No i trzydzieści ponad supply przewagi w tym momencie dla Beastiego już. To jest ogromna różnica. Te kolosy mogą atakować z daleka, owszem, ale nie wiem, czy to w tym momencie robi wielką różnicę. Cztery wikingi naraz produkowane. Jeszcze przed chwilą, teraz już po trzy i nawet, nawet jeśli White-Ra zdoła się przebić tutaj przez tą obronę, to tu traci zdecydowanie zbyt dużo. Nie ma już nawet Photon Overcharge'a, bo ponieważ nie ma Mothership Core. Jest źle dla White. Beastie może się już <laughs> chyba powoli zaczyna cieszyć z wygranej, ale jeszcze nic nie przesądzajmy. Cały czas mówimy o White. To jest White. On potrafi wyjść z każdej sytuacji, dosłownie każdej sytuacji. Ale obawiam się, że z tej sytuacji nie będzie w stanie wyjść i mówi G G i well played. I tak oto kończy się ten mecz, czyli, czyli, czyli w tej chwili ile mamy? jeden do jednego. jeden do jednego White-Ra w pojedynku z Beastim i jest to best of nine, także zapraszam do kolejnych meczy i jeśli nie widzieliście pierwszego, zrób, pierwszego, to zróbcie to. Też naprawdę bardzo fajny mecz, jeśli gracie Protossem, warto go obejrzeć. Dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego casta.